Dzień dobry, z tej strony Marzena Kopta. Witam w kolejnym nagraniu, które mam nadzieję będzie inspirujące. Dzisiaj przychodzę z takim tematem, jak mieć to, czego się chce. I opowiem tutaj o pewnych wyzwaniach, które czekają na nas wszystkich, którymi musimy się zająć, obejrzeć, rozwiązać, żeby dostawać w życiu to, czego się chce. I też opowiem swoją historię, jak ja dostałam w ciągu 2 tygodni to, czego chciałam. Odpowiedź, jak mieć to, czego się chce, kryje się w takim pięknym zdaniu, które przeczytałam. Zdanie brzmi: wszystko, w cokolwiek wkładasz, niepohamowane uczucie duszy i twarde przekonanie umysłu odbija się w Twojej rzeczywistości. Czyli mamy dwa elementy. Umysł i dusza. Tak? Serducho i rozum. Jeszcze raz. Wszystko, w cokolwiek wkładasz, niepohamowane uczucie duszy i twarde przekonanie umysłu odbija się w Twojej rzeczywistości. Będzie Twoją rzeczywistością. Tak? Czyli upraszczając, trzeba wiedzieć, czego się chce z czucia, tak? I uwierzyć, że mogę to dostać, tak? Że mogę to mieć. No i to jest jakby fundament. Dobrze. Ale teraz przeszkody na drodze, żeby mieć to, czego się chce. Pierwsza, najważniejsza rzecz. Jesteśmy tak mocno, bardzo często sfokusowani, skoncentrowani na tej rzeczywistości, która nas otacza, na tym kadrze swojego życia, który jest teraz, że trudno nam wyobrazić sobie coś innego, skupić się na czymś innym. Inaczej to powiem, jeżeli jesteś w czarnej dupie, jest wszystko źle, twoja relacja się wali, nie masz pieniędzy, nie masz pracy, cokolwiek, to na czym jesteś skupiony? No, może głowy sobie nie dam uciąć, ale na 90% raczej rozmyślasz o tym, że nie masz tego wszystkiego, że jest źle i niefajnie, zamiast wizualizować sobie świetlaną przyszłość i że za chwilę, jutro, pojutrze, za miesiąc będziesz mieć i pieniądze, i relacje, i świetne mieszkanie, i super samochód, tak? Umysł powie, ale o czym ty do mnie rozmawiasz? Teraz jestem w czarnej dupie, jest mi źle, a ja mam po prostu teraz wizualizować sobie i wyobrażać sobie, jak jest mi fajnie? He, to się nie da zrobić. Więc wszyscy mamy ten mechanizm takiego koncentrowania się na tym kadrze z naszego życia, który jest teraz. I jeżeli on jest kiepski, no to trudno nam jest wyobrazić sobie coś innego. I to jest pierwsza przeszkoda. Tak? Czyli jesteśmy zatrzaśnięci w tym, co jest tu i teraz, kiedy tu i teraz jest niefajne. Jesteśmy zatrzaśnięci na tym, czego nie mamy i niczego innego sobie nie wyobrażamy. Jest to dla nas bardzo trudne. To jest pierwsza przeszkoda. Druga przeszkoda jest taka, że my kochamy zaimki nieokreślone. Mówię Ci to jako polonista, zaimki nieokreślone, czyli chcę mieć jakąś pracę, chcę kogoś poznać, chcę mieszkać w jakimś ładnym miejscu, chcę, żeby jakoś to się ułożyło, chcę, żeby ktoś mi pomógł, chcę, żeby coś się zmieniło, jakoś, gdzieś, ktoś, kiedyś. Kochamy zaimki takie nieokreślone, jesteśmy nieprecyzyjni. To jest ta przeszkoda. Oczywiście ta nieprecyzyjność nasza wynika z tego, że my bardzo często nie wierzymy, że możemy mieć to, co chcemy, bo na drodze stoją nam nasze przekonania i nasze doświadczenia, kiedy nie zawsze dostawaliśmy to, czego chcemy. No i o tym będę mówić za chwilę, ale przyjrzyj się, jeżeli wyobrazisz sobie, że świat teraz pojedzie ezoteryką <laughs> dla wszystkich bardzo mocno stąpających po ziemi, ale jeżeli sobie wyobrazisz, że świat to wielka restauracja, do której wchodzisz i możesz zamówić, co chcesz, no to my wchodzimy i mówimy, chcę jakąś pracę. Tak jakbyś wszedł, weszła do knajpy i powiedziała, chcę jakąś zupę. No i dostaniesz jakąś zupę, która niekoniecznie będzie Ci smakować. Chcę jakiś deser, który niekoniecznie będzie taki, jaki byś chciała. Zauważ, że bardzo często my dopiero po czasie, kiedy już dostaliśmy to jakoś, jakieś coś, orientujemy się, że kurna, nie o to mi chodziło. Tak? Że to niekoniecznie jest to, co ja chciałam. Ale zamówienie było, chcę jakieś danie, jakąś pracę, kogoś poznać. No to poznałaś. To poznałeś. Chcę, żeby coś się zmieniło w Twoim życiu. No i się coś zmieniło. Właśnie Ci zalało sufit. <laughs> Ale tacy jesteśmy. Uwielbiamy zaimki nieokreślone. A to chodzi o to, żeby to było precyzyjne. Czyli ty musisz dokładnie widzieć, wiedzieć, czego ty chcesz. Ok?
No dobra, i z tego drugiego wyzwania, pierwsze było, że siedzimy w zamkniętej rzeczywistości tu i teraz i nie wyobrażamy sobie lepszej przyszłości, lepszego kolejnego kadru. Drugie jest to, że nie jesteśmy precyzyjni. Trzecie jest to, że żeby być precyzyjnym, tak, to potrzebujemy mieć kontakt ze sobą, czyli znaleźć to wołanie duszy, czyli dowiedzieć się dokładnie, czego ja chcę, czyli jakie danie z restauracji pod tytułem Świat i moje życie chcę zamówić. Ale to też niekoniecznie jest dla nas takie proste. No dlaczego? No dlatego, że my musimy wiedzieć, co lubimy, czego nie lubimy, co nam się podoba, co nam się nie podoba. Musimy mieć odwagę, żeby się do tego przyznać. No i teraz ja bardzo często słyszę, jak przychodzą do mnie klientki, to mówią, ale ja nie wiem, czego ja chcę. Albo, ale ja to chcę za dużo. Albo ja nie wiem, z czego ja mam wybrać. Tak? Ale najczęściej słyszę, wiesz, ale ja nie mam pewności, nawet jak wiem, to jest tam ta nuta niepewności, ja nie mam pewności, czego ja chcę. No czasami się zdarza, ja nie wiem, czy ja mogę tego chcieć. Tak? Więc to też się czasami z tym spotykam. Więc to jest bardzo proste. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, czego chcesz, a póki co nie wiesz, to bierzesz kartkę i piszesz to, czego nie chcesz. Po czym dajesz opozycję tego, czego nie chcesz. I wychodzi ci to, czego chcesz. Czyli jeżeli, nie wiem, nie chcesz już pracować na 3 zmiany, no to piszesz, nie chcę pracować na 3 zmiany. Po czym dajesz opozycję, chcę pracować na jedną zmianę. Proste. Tak? Jeżeli piszesz, nie chcę już mieszkać w górach, no to wiesz, czego nie chcesz. I się teraz zastanawiasz, no to czego bym chciała, czego bym chciał, no chcę mieszkać nad morzem. No to piszesz, chcę mieszkać nad morzem. I nagle się dowiadujesz, czego chcesz i później zaczynamy to ukonkretniać. Nad jakim morzem, żeby było jak najbardziej precyzyjnie. I potem, jak już mamy to, czego nie chcesz, wyłoniło się to, czego chcesz, zaczynamy to sprawdzać. Sprawdzać z naszą duszą, bo my musimy w to włożyć niepohamowane uczucie duszy. Czyli co ty czujesz, jak ty się czujesz, kiedy wyobrażasz sobie, że mieszkasz nad morzem.
Czy Twoja dusza, czy to, co się w Tobie rodzi, to jest radość? Od razu jak o tym pomyślisz, to się uśmiechasz, masz ciary, czy mówisz, a nie, będzie ciężko. Nie, bo to miejscowości turystyczne, dużo ludzi, nie. Co Ty czujesz, kiedy sobie wyobrażasz to, co chcesz? To jest kontakt ze sobą. I teraz musisz być bardzo precyzyjna, precyzyjny i sprawdzać z emocjami, jakie się w tobie rodzą, kiedy wyobrażasz sobie to, czego chcesz. Tak? Oczywiście problemem jest to, że ludzie mają kiepski kontakt ze sobą. No, z emocjami to bywa różnie, a tak naprawdę emocje to jest kontakt ze sobą. I teraz skąd wynika ten problem kontaktu ze sobą i też tego, czego ja tak naprawdę chcę? To wynika z tego, że my jesteśmy przebodźcowani, że za szybko żyjemy, że biegniemy od zadania do zadania. Kochanie, nie usłyszysz wołania duszy, nie skontaktujesz się ze swoimi emocjami, stojąc w kolejce po chleb, wiesz, przestępując z nogi na nogę i myśląc o tym, że za 5 minut się spóźnię na autobus. Tak się nie da. Jesteśmy przebodźcowani, za dużo informacji, za dużo bodźców, za szybkie działania, zbyt szybkie tempo życia. Żeby złapać kontakt ze sobą, ze swoimi emocjami, potrzebujemy zatrzymać się albo przynajmniej zwolnić tempo, ograniczyć ilość bodźców. Ja nie mówię tutaj o wyjechaniu do jaskini pustelniczej. Ja mówię tutaj o czasami półgodzinnym posiedzeniu samotnie w pokoju, pójściu na samotny spacer do natury, gdzie nie ma wszechogarniającego gwaru życia, czyli samochodów, telewizorów, bieżączki, pędu, ludzi, którzy cię gdzieś tam po prostu mijają. Jesteś tylko ty i natura. Ty sama, ty sam ze sobą. I wtedy możemy zacząć nawiązywać kontakt i czuć emocje. I ja tak zrobiłam, kiedy bardzo potrzebowałam zmiany, ale nie wiedziałam, czego chcę, to pierwszą rzeczą było, ja muszę się odciąć. Ja muszę się odciąć od Facebooków, Instagramów, YouTube'ów, wszystkiego, telewizorów, ludzi. Chcę być sama ze sobą, ograniczyłam kontakty z ludźmi, mówiłam: nie kochani, nie przyjadę. Nie chcę w tej chwili rozdawać mojej energii innym, nie chcę jej tracić. Chcę ją skierować do wnętrza, aby się dowiedzieć, o co mi tak naprawdę chodzi. Bo wszystkie zewnętrzne bodźce są tak silne w dzisiejszym świecie, że zagłuszają czucie.
siebie i tego, na czym Ci tak naprawdę zależy, na czym mi tak naprawdę zależy, o co mi tak naprawdę chodzi. Czyli muszę trochę wycofać się z tego świata zewnętrznego, który mnie otacza i wejść do świata wewnętrznego. Oczywiście na tyle, na ile to jest możliwe w Twoim życiu. Więc dla mnie to były spacery, to było ograniczenie mediów społecznościowych, to było mało kontaktu z ludźmi, żeby się spotkać ze sobą. Ok? Więc to jest to. No dobrze. No i teraz ostatnie wyzwanie, a w zasadzie może przedostatnie. Jak już poczujesz to, czego chcesz, jak już wiesz dokładnie, że do tego woła Twoja dusza, że to by Cię cieszyło, to by Ci dawało radość, przyjemność, spełnienie, to na ten moment życia jest Ci potrzebne, bo to będzie Cię karmić, to będzie Ci dodawać energii, a nie wyciągać ją z Ciebie. Tak? No to musimy się jeszcze rozprawić z tym tutaj, który zaraz wyciągnie płytę pod tytułem Nie jesteś wystarczająco dobra, dobry. Nie zasługujesz. To na pewno się nie uda. O czym ty marzysz? To jest niemożliwe. I cała masa przekonań, które natychmiast się pojawią w głowie, kiedy ty zaczniesz myśleć o kolejnym kadrze swojego życia. Nie o tym, że tu jest czarna dupa, tylko o tym, że tam za rogiem będzie cudowne, fajne życie. No to przyjdzie twój pastuch wewnętrzny i powie ci, co ty opowiadasz? Nie dasz rady. Nigdy ci się nie udało. Tyle razy już skrewiłaś, skrewiłeś. Nie jesteś wystarczająco dobry, nie zasługujesz, co pomyślą inni, będą przez ciebie cierpieć, nie możesz tego zrobić, nie wolno ci, powinieneś, powinnaś i te wszystkie, prawda, komunikaty, komentarze, oceny, tego wszystkiego, twoich marzeń, twojego zamówienia do restauracji zwanej Wszechświatem będą komentowane i z tym też się trzeba uporać. Bo pamiętaj, wszystko, w co wkładasz niepohamowane uczucie, czyli tu już wiesz, i twarde przekonanie umysłu, czyli żeby dostać to, czego chcesz, to ty musisz wiedzieć, że to jest możliwe. Nie tylko wierzyć, ale wiedzieć, tak? Czyli mieć przekonanie, że to jest dla ciebie możliwe. I w moim przekonaniu to jest jedna z najtrudniejszych rzeczy, żeby to sobie w głowie przekręcić. Praca z przekonaniami No to jest praca codzienna, krok po kroku, żeby sobie je zmieniać. Bo przyjdzie umysł i będzie ci torpedował, oczywiście intencję ma cudowną, ale co mi po jego intencji, kiedy mnie torpeduje, tak? Więc on przyjdzie i będzie ci opowiadał głupoty. I to jest to kolejne wyzwanie, czyli praca z umysłem, praca z przekonaniami, żebyś ty nie tylko wierzyła, wierzył, ale żebyś ty wiedziała, żebyś ty wiedział, że to jest dla ciebie, że to czeka. Tylko musisz złożyć zamówienie, sięgnąć po to i zacząć wykonywać działania. Więc to są takie przeszkody, które sprawiają, że nie dostajemy to, czego chcemy. I teraz opowiem Ci moją historię. W pewnym momencie moja dusza, czyli ja, potrzebowałam bardzo mocno zmiany, kompletnie, totalnie innej. Nie pytaj mi, skąd się to wzięło. Ja bardzo mocno wierzę, że wszechświat mnie prowadzi i że jestem na swojej ścieżce życia i że moje życie dokładnie się plecie tak, jak się ma pleść. Więc w pewnym momencie moja dusza zawołała i pomyślałam sobie, że ja bardzo chcę, ja bardzo potrzebuję, ja marzę o tym i uwierz mi, to jest takie uczucie zewsząd zbierające, kiedy czujesz, że wszystko tu w tobie się uśmiecha. Kiedy ja dotarłam do tego, że kurde, ja chcę pójść do pracy. Ja nie tylko chcę mieć swoją działalność, ale ja chcę czegoś innego, kompletnie innego od tego, co ja robię. No, powiesz sobie, aleś wymyśliła. Ale tak mi przyszło. I wszystko we mnie zawołało do tego, aż jak teraz o tym mówię, to mam ciary. I właśnie ja wiedziałam dokładnie, że to nie może być jakaś praca, byle jakaś. Że to ma być cokolwiek. To nie cokolwiek. Nie. I ja siadłam i zaczęłam sobie wyobrażać, tak? Jaka dokładnie to ma być praca. I napisałam sobie wszystkie najważniejsze dla mnie warunki, które musi ta praca spełniać. I mój umysł najpierw powiedział, że to niemożliwe, <laughs> że to przecież się nie da, ale ponieważ ja już dość długo pracuję ze swoimi przekonaniami, więc ja wiem, jak rozmawiać ze swoją głową. Ja mam sposoby na mojego pastucha, który mi tam mówi, że nie jesteś wystarczająco dobra, na pewno, co ty sobie wymyśliłaś, powinnaś, nie możesz. I I w 2 tygodnie dostałam realizację mojego zamówienia. Czyli 2 tygodnie chodziłam z myślą, teraz uwaga, jest taka praca dla mnie, w której będzie taki zarząd, tacy współpracownicy, taka odpowiedzialność, taka pensja, takie godziny pracy. Ja dokładnie, dokładnie to wiedziałam. Dokładnie. Warunki brzegowe. Te, które nie były dla mnie ważne, w ogóle o nich nie myślałam. I teraz zobacz, ja nie traciłam energii. Tylko mój umysł, jak dostał wytyczne, jak już żeśmy sobie pogadali, czego chcę, moje wnętrze, moja dusza, moje serducho po prostu kipiało z radości, podskakiwało z radości, tak? To w tym momencie po prostu mój umysł zaczął szukać, ok? Zaczął szukać takiej pracy i zaczął wyłapywać, że to, to i to. I 2 tygodnie mi to zajęło. I bum, bez wysiłku, bez starania, bez nie wiadomo czego i klękania przed pracodawcą po prostu. Po prostu spojrzeliśmy sobie w oczy i wiedzieliśmy, i myśmy wiedzieli, tak, kurde, to jest to. Oni wiedzieli, że to ja, ja wiedziałam, że to oni. Super. Ale najistotniejsze jest to, że ja dokładnie wiedziałam, czego chcę. Byłam bardzo precyzyjna. Szłam za tym, co podpowiadała mi moja dusza, do czego się śmiała, co czuła na myśl o tym nowym, tak? I umiałam pogadać ze swoim umysłem. Jeszcze jedną rzecz bym tutaj dodała. Ja dokładnie wiedziałam, jaka jest moja intencja, bo ja cały czas prowadzę coaching, cały czas są warsztaty, to wszystko się kręci, to wszystko się dzieje. Więc ja cały czas robię to, co robiłam. Ale w pewnym momencie ja poczułam, że potrzebuję zmiany, czegoś nowego, czegoś innego i dokładnie zbadałam intencję. Ja dokładnie wiem, jaką mam intencję. I finał jest taki, że wszechświat zrealizował moje zamówienie, bo ja miałam niepohamowaną radość w sobie na myśl o takiej dokładnie, precyzyjnie wybranej pracy, ze wszystkimi warunkami, które sobie wymyśliłam, plus jeszcze umysł. Tak z nim popracowałam, tak z nim pogadałam, że on wiedział, że gdzieś jest dla mnie takie stanowisko. Wystarczy Poczekać. Nie czekałam długo, trwało to 2 tygodnie. Także teraz już wiesz, jak mieć to, czego się chce. Jeżeli z którymś z tych punktów czujesz, że masz problem, to jest dla Ciebie wyzwanie, to ja Cię serdecznie zapraszam, przeprowadzę Cię moją ścieżką, którą ja przeszłam, bo jak widać na moim przykładzie 2 tygodnie i pyk. Więc bardzo chętnie Ci pomogę, bardzo chętnie poprowadzę Cię na tej ścieżce, żebyś dostał to, czego tak naprawdę chcesz. Dowiemy się, czego chcesz, popracujemy z Twoim umysłem, z Twoimi przekonaniami, popracujemy nad Twoimi emocjami, żebyś Ty poczuła, poczuł radość, szczęście, wyszedł, wyszła z tego kadru, który jest teraz i zaczęła myśleć trochę dalej. To jest cudowna praca, dająca ogrom radości i ogrom satysfakcji, a jak już się materializuje prawie o tak, no to <clears throat> już potem następnym razem, to tak Ci powiem prywatnie, że następnym razem już nie trzeba pracować z umysłem. <laughs> Bo jak on zobaczył, że się zmaterializowało, że zamówienie zostało zrealizowane, to za każdym następnym razem, kiedy realizuje Ci się Twoje zamówienie do wszechświata, to umysł cichnie, bo zaczyna widzieć, wiedzieć, wierzyć, bo ma efekty, ma dowody, że to jest możliwe. No a potem to już tylko kolejne zamówienie, kolejne zamówienie. I zaczyna być pięknie. Tego Ci z całego serca życzę. Jeżeli masz pytania, napisz do mnie. Wszystkie informacje, gdzie mnie znaleźć, na dole pod tym filmem. Jeżeli chcesz popracować, przyjrzeć się, napisz do mnie. Umówimy się na 20 minut rozmowy niezobowiązującej, zobaczymy. Powiem Ci, co można z tym zrobić, a Ty zdecydujesz, czy chcesz mojego wsparcia, czy poradzisz sobie sam, sama. Ściskam Cię z serca, niech to będzie dla Ciebie ogromna inspiracja, taka jest moja intencja. No i co? I do kolejnego filmu. Pozdrawiam Cię serdecznie.